Zrobiłem 5 królestw w LEGO. Ale od początku. Ostatnie filmy, które robiłem, po prostu były nudne. A ja się tak nudziłem i nudziłem. I pomyślałem, zrobię film. Zacznijmy od głównego bohatera. Główny bohater nazywa się Cole i zacząłem go od... No, wygląda tak. Myślę, że wyszedł mi dobrze, ale dodałem mu jeszcze miecz skakania i jest dobrze. No przyznajcie, wygląda dobrze. Teraz Mira. Dałem jej takie włosy, bo nie miałem brązowych. W ogóle nawet chyba nie istnieją, więc no. Głowę dałem taką. Ciało będzie takie, tylko muszę jeszcze wymienić rączki. O Jezu, jak ja nienawidzę wczepiać rączek. Wyszło tak. Wziąłem takie nogi. Ej, serio było trudno. Okej, wyszło tak. W sumie to kogoś mi przypomina. Ej, zrobić odcinek z Baśnioboru z LEGO? Dobry pomysł. I teraz tak jak ja uderzyłem w tego oto Mikołaja, ty musisz uderzyć w przycisk subskrypcji i lajka. Zrobiłeś, to wracamy. A, jeszcze coś. Od razu lepiej. Jeszcze Jace, tak mi wyszedł. Myślę, w sensie, no myślę, że fajnie ta złota jego lina. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to weźcie se, przeczytajcie te 5 królestw, bo naprawdę jest świetne. Oczywiście też Smocza Straż i 5 królestw, co powala... Znaczy Smocza Straż i Baśniobór, co powala 5 królestw na kolana. Dobra, teraz zbudujemy sobie błędnego rycerza. Czy jakoś tak. Nie wiem, czy tylko dla mnie, ale ta maska wygląda jak maska rycerza. Poza tym to on miał taki potężny miecz, więc tak go zrobiłem i może nie jest jakiś najpiękniejszy, ale dobrze oddaje tego z książki, więc polecam. Dobra, wziąłem takie nogi... A! Wziąłem takie nogi od Lorda Rasa. Dałem mu taką spódnicę i jakoś tak z Star Wars. Oczywiście chyba to jest nawet... Nie wiem, co to jest. Tak czy inaczej, żeby powiększyć jego ciało, bo jest on bardzo, bardzo wysoki, dodaję mu jeszcze taki klocek i nie wiem, czy to będzie wyglądać dobrze, ale jeszcze taki, wiecie, ciało, to po prostu śledzenie jego, jak go zbudowałem. Dodałem mu taki oto miecz. Dodałem mu taki oto miecz i głowę. I teraz się zastanawiacie, jak ja mam to dać. Otóż taki klocek i taki tworzy właściwie to w porównaniu do minifigurki wysokiego gościa. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten odcinek. I nie zapomnijcie subskrybować kanału. Pa.